Zachowanie zwycięskiego obozu politycznego lewicowo-liberalnego, z trudem to przechodzi przez gardło, ale niestety takie są fakty. Zachowanie zwycięskiego obozu politycznego po wygranych wyborach, w pierwszym tygodniu po tych wyborach, w pewnym sensie mnie jednak zaskakuje. Nie wiem jak państwa. Należało się spodziewać wszystkich tych opowieści dziwnej treści, jak to oni teraz się będą mścić i jak to oni będą przywracać praworządność poprzez oczywiste i bezczelne łamanie prawa. Odwoływanie Trybunału Konstytucyjnego w drodze uchwały, co nawet sam pan Bodnar chyba zauważył, że troszkę za bardzo się rozpędzają jego stronnicy w tego typu pomysłach, odwoływanie K R S u decyzją zarządu klubu poselskiego K O i tak dalej, i tak dalej. Plus te wszystkie opowieści, jak to będą czyścić, przeczyszczać, mścić się i tak dalej. No, zobaczymy. Różne te opowieści już słyszałem w dwa tysiące siódmym roku. Dwie komisje sejmowe powstały, siedemdziesiąt prawie śledztw prokuratorskich prowadzono, dwie komisje stwierdziły, że nie było żadnych nadużyć, siedemdziesiąt śledztw prokuratorskich się też tam gdzieś skichało. No i później tłumaczyli to sobie tym, że za łagodni byli zwolennicy Platformy, że teraz już nie będą tak, nie będą się przejmowali takim drobiazgiem, że nie było żadnych nadużyć, żeby nie karać za te nadużycia. Bo mówię, pamiętacie Państwo, sprawa Barbary Blidy, yy, którą komisja sejmowa wyjaśniła i pięć skądinąd zakończonych prawomocnie postępowań sądowych, yy, te potem, potem sprawa rzekomych nacisków, które niestety powierzono człowiekowi uczciwemu panu Czumie, który po zbadaniu wszystkich wstępnych oskarżeń stwierdził otwartym tekstem, że żadnych nacisków nie było. Dobra. Nie, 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 nie chodzi mi w tej chwili o te narracje, które były do przewidzenia. Najbardziej nie do przewidzenia, najbardziej zaskakujące, zaskakujące jest, że od razu od pierwszego dnia po wygranych wyborach zaczyna zwycięski obóz budować trzy grube kłamstwa. I to kłamstwa, no takie oczywiste, bezczelne. Znaczy, najmniej może oczywiste są oskarżenia pana Wojtunika. Panu Wojtunikowi to ja wierzyłem wtedy, kiedy słyszałem go z taśmy kelnerskiej, bo wiedziałem, że nie, wie, nie wiedział, że jest nagrywany, więc pewnie mówił szczerze. Teraz jak wystąpił w T V N-ie, to raczej wiedział, że występuje, że walczy o powrót do znaczenia stanowiska. W związku z tym sformułował taką insynuację. Yy, Bardzo zresztą, muszę powiedzieć, zręcznie to T V N grzeje, bo, bo to są wytrawni propagandyści, jak, jak zawsze mówiłem, że yy, yy, zadając pytanie leperowskie, to znaczy takie, czy prawdą jest, że na naradzie w Lucieniu Postanowiono podsłuchiwać opozycję za pomocą podsłuchów pięciodniowych, które nie wymagają zgody i zezwoleń, a więc brak zgód i zezwoleń jest dowodem, że podsłuchiwano. Tak, taka mniej więcej ko- konstrukcja myślowa, ale jakby się kto pytał, jest to zadawana właśnie przez T V N w formie, czy prawdą jest. I pan Wojtunik bodajże też tak zadał, czy prawdą jest. No więc czemuż by to miało służyć, nie wiem właściwie, ale, ale jest to jeden pierwszy spin, który coś tam ma y, zbudować. Drugi spin, który też jest dość, y, jakby to powiedzieć, nieosadzony w jakichkolwiek realnych przesłankach, to jest spin o paleniu dokumentów, co jest w ogóle kompletną głupotą, bo y, wywodzi się, do, znaczy odnosi się do takiej potocznej wiedzy z kapitana Klossa, że można było coś tam wsadzić w popielniczkę i na tej popielniczce spalić żar maszynką i w ten sposób to znikało. Jeżeli ktoś ma zielone pojęcie o tym, jaki jest obieg papierów w rozmaitych ministerstwach, to wie, że dokumenty nie płoną. Zresztą, zresztą Sławek Cenckiewicz z Michałem Rachoniem najlepiej, przepraszam profesora Cenckiewicza, się spoufalam, znamy się osobiście i bardzo go cenię. Cenckiewicz pokazał przy współpracy redaktora Rachonia, jak te zniknięte dokumenty mimo wszystko można znaleźć w archiwach. Jeżeli będą kiedyś potrzebowali coś znaleźć w archiwach po PiSie nowi władcy resortów, to niech się po prostu zgłoszą do, nie mówię, że konkretnie do Cenckiewicza, no bo tutaj by ich e, najsławniejszy Bolek w Polsce za to znienawidził, ale do kogoś, kto ma po prostu zielone pojęcie o archiwistyce, o obiegu papierów, doku-, dokumentów w resortach, na pewno im doradzi, jak wszystko znaleźć. Nic się nie da spalić, żeby nie wiem kto co palił, nie wiem jakie niszczarki uruchamiał, a już zwłaszcza nie da się spalić maili na przykład, a już zwłaszcza nie da się spalić dokumentów, które są w chmurze komputerowej, dokumentów również, które były wymieniane przez polskie władze z na przykład zagranicznymi podmiotami, to wszystko gdzieś tam na serwerach jest, więc jest to oczywiście bzdura. Ale największa bzdura to tytułowa dziura Leszczyny. Znaczy pani Leszczyna, której kompetencje są takie, że w, w rządzie, w którym katechetka była ministrem spraw wewnętrznych i szefem policji, to ona, y, pani Leszczyna, była wiceministrem finansów, jeśli dobrze pamiętam. Y, więc pani Leszczyna oto ogłosiła, że jest jakaś dziura w budżecie. Ja już o tym wspominałem, ale to jest tak głupie i tak uporczywie powtarzane, że do tej narracji trzeba wrócić. Dziura w budżecie, której nie zauważył Eurostat, której nie zauważyły rynki finansowe. Uważacie Państwo, ludzie, którzy inwestują miliardy w polskie papiery wartościowe, w polskie papiery dłużne i w ogóle w Polskę i stawiają tu fabryki, tego nie, oni nie mają zielonego pojęcia o tym, że, że jakaś część budżetu przez Bank Gospodarstwa Krajowego przechodzi, nie? Nie. Po prostu przyszła pani Leszczyna, właśnie nie przyszła. Pani Leszczyna wygrała wybory i doznała oświecenia nagle.
Przecież ci ludzie nie zbliżyli się jeszcze nawet na centymetr do żadnych gabinetów, ani, ani, ani do miejsca, gdzie się rzekomo pali dokumenty, ani do miejsca, gdzie się y, rzekomo podsłuchy pięciodniowe zakłada. A już najbardziej nie doszli, nie zyskali ani odrobiny nowej wiedzy na temat finansów państwa. Ale już zaczęli spin o tym, że pieniędzy znów nie ma i nie będzie na nic. Zastanawiam się, po co? Wydaje mi się, że po to, że jest to już budowanie y, nie tylko alibi, że tam nie będzie żadnych reform. To jest coś więcej. To jest budowanie dużego kłamstwa, y, które ta władza obecnie musi stworzyć, żeby wykonać pewien strategiczny cel. Tym strategicznym celem jest wejście w struktury państwa europejskiego, niemieckiego. Przed wyborami przełożono termin z dwunastego października, kiedy ma być głosowana reforma traktatów unijnych. Przełożono to na jutro. Znaczy ja, jeżeli ten film dotrze w momencie, kiedy go nagrywam, to, to będzie dla nas jutro. Jutro zostanie ogłoszone w całym, przed całym światem, że Unia Europejska w obecnym kształcie przestaje istnieć, a jej miejsce zajmuje Czwarta Rzesza, uprzejmie zwana Stanami Zjednoczonymi Europy. Ale ona nie jest budowana według wzorców Stanów Zjednoczonych. Ona jest dokładnie budowana według wzorca niemieckiego, to znaczy tak jak Bismarck i Prusy zjednoczyły Niemcy w dziewiętnastym wieku, tak Niemcy teraz zamierzają zjednoczyć Europę wokół siebie, odgrywając w Europie taką rolę, jaką wtedy przy jednoczeniu Bawarii, yy, prawda, i tych innych tam landów Saksonii i wszystkich innych odegrały wtedy Prusy. Według tego wzorca się to postępuje, oznacza to utratę niepodległości przez Polskę. Utrata niepodległości przez Polskę to jest również utrata dostatku przez Polskę. I tego nie rozumieją, nie rozumieli ci, którzy poszli głosować na złość Kaczyńskiemu, żeby sobie odmrozić uszy, nie myśląc o tym, znowu przywołuję ten sondaż Ibrysu, sześćdziesiąt siedem procent nie myślało o skutkach swojego głosowania, tylko po prostu chciało ukarać partię rządzącą. No to ukarali. W ramach ukarania partii rządzącej wybrano władzę, która prawdopodobnie podpisze Niemcom absolutnie wszystko, co im każą podpisać. Jeżeli prawdą są plotki, że Donald Tusk ma za to obiecane po von der Leyen stanowisko w Komisji Europejskiej, trochę nie wierzę, bo to jednak za wysoko nawet jak na tę ilość przysług, jakie Niemcom oddał. Koniec końców jednak nie ma w polityce wdzięczności, więc coś tam pewnie dostanie. Nieważne. Będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty, kończy się kadencja, więc jest rok na stworzenie faktów dokonanych, których skutkiem będzie Tak jak zapowiadam, wielka libanizacja i wielka bałkanizacja całej Unii Europejskiej, również tych dużych państw. Ale w pierwszej fazie duże państwa dostaną narzędzia do tego, aby podtrzymać swój dobrobyt przez okradanie i wyzyskiwanie państw mniejszych. Taki właśnie będzie nasz los pod nową władzą przez najbliższych kilka lat. Będziemy tracić nasze zasoby na rzecz Niemiec. Będziemy to monitorować oczywiście tutaj na tym kanale tak długo, <laughs> jak długo on funkcjonuje, a jak nie, to jakąś inną drogą zawsze do Państwa dotrę. Ale uczulam, tu są kolejne już konkretne decyzje podkładane, zaczyna się od C P K. Być może C P K zostanie w części obronione, ponieważ Ameryka w państwie przyfrontowym będzie potrzebowała części tej infrastruktury, która w ramach C P K została zaproponowana. Gorzej może być z portem w Świnoujściu, bo to jest nasz polski interes. No, te wszystkie z, y, strategiczne, infrastrukturalne inwestycje, które, które wymieniałem, które Niemcy oprotestowują, to znaczy uczynienie z Odry sprawnego szlaku żeglowego i, i regulacja rzeki, właśnie port kontenerowy w Świnoujściu, właśnie druga nitka rurociągu, ropociągu z portu gdańskiego do Petrochemii Płock. Generalnie pionowa infrastruktura, która jest zagrożeniem dla zysków niemieckiej gospodarki, a niemiecka gospodarka oparta na całkowicie błędnych, jak się okazało, zielonych założeniach, idzie w tej chwili do ścieku i będzie się, jak to każdy tonący, ratowała. Wiecie Państwo, człowiek tonie, to tak prawo, lewo, gdzie tam wszędzie usiłuje cokolwiek złapać i utopić ze sobą, żeby się samemu podnieść. Tak się będą w tej chwili Niemcy zachowywały. I dlatego trzeba budować już od początku taki spin, że jest jakaś katastrofa, że jest jakaś tragedia. Wszyscy wiedzą, że to jest kompletna bzdura. Znaczy wszyscy, którzy mają zielone pojęcie o budżecie. Po pierwsze, pani Leszczyna nie wie dzisiaj o budżecie ani odrobiny więcej niż wiedziała tydzień temu. Po drugie, wiedzą o budżecie inwestorzy, tak zwane rynki światowe, które wyceniły polski dług, oceniają go wysoko. Wiedzą o budżecie rozmaite eurostaty, które pokazują, że deficyt budżetowy jest znacznie mniejszy niż w momencie, kiedy PiS obejmował władzę. Ile w tym jest zasługi PiSu, ile koniunktury międzynarodowej, sobie możemy dyskutować. Ale to jest niewątpliwy fakt, że tutaj żadnej katastrofy nie ma. Ale są przykłady, że można zbudować coś absolutnie kontrfaktycznego, co żyje, funkcjonuje. Nieżyjący profesor Geremek nazywał to faktem prasowym. Takim faktem prasowym, na przykład podam tu jeden przykład, który został bardzo skutecznie zbudowany, jest fakt, że śmierć Pawła Adamowicza miała cokolwiek wspólnego z polityką. To nieważne, że zapadł już wyrok w sądzie, że sąd to zbadał, że nawet ten sąd polski poddany wszelkim ciśnieniom justycji i tak dalej, mimo silnych oczekiwań, żeby cokolwiek pokazał, tak jak ze sprawą Blidy było, nie? Że Kalisz jako przewodniczący komisji sejmowej jakąś bzdurę kompletną zmyślił, żeby tylko pozór ocalić Tezy, że tam było coś nie tak. To znaczy konkretnie chodziło mu o to, że były konsultacje międzyresortowe w sprawie śledztwa przeciwko mafii węglowej, a pan Kalisz nie znalazł w konstytucji takiego mechanizmu współdziałania resortów jak komisja międzyresortowa, w związku z czym ogłosił, że to śledztwo łamało konstytucję. No taka logika, prawda, ponieważ w konstytucji nie ma nic o gabinetach y, politycznych, to wszystkie rządy dotąd w Polsce łamią konstytucję na potęgę, bo wiadomo, że każdy minister ma swój gabinet polityczny, chociaż konstytucja czegoś takiego nie przewiduje. Ale konstytucja w ogóle w tej chwili idzie w kąt, konstytucja się skończyła, teraz konstytucja będzie przeszkadzać w depisizacji, w związku z czym wszyscy zwolennicy konstytucji już mają konstytucję głęboko w, <clears throat> w dolinie, prawda? W dole i to, to, to już ich w tej chwili nie obchodzi. Wracamy do możliwości stworzenia takiego wszechogarniającego kłamstwa. Niewątpliwie sprawa Pawła Adamowicza nie ma nic wspólnego z polityką. Człowiek, który go zabił, zabił go z wiadomych yy, przyczyn urojeniowych swoich, wymyślił sobie, że ten człowiek, że ten prezydent Gdańska jest winien temu właśnie, że on siedział w więzieniu. Sąd to wyraźnie stwierdził, że żadnych motywów politycznych się tutaj nie da dopatrzyć. Jeżeli kogoś uznać za winnego, to jak wielokrotnie mówiłem, Jerzego Owsiaka z jego totalnym tuplewizmem i olewaniem bezpieczeństwa na imprezach i propagandę P O, która wmówiła panu Adamowiczowi, że nie wolno mieć ochroniarza ze sobą, bo to jest jakiś Bizancjum i obciach straszliwy, a ponieważ był na widelcu wtedy tej propagandy jako zdrajca, to, to pewnie się obawiał. No i oczywiście policja, do której przecież matka zbrodniarza przychodziła i mówiła, że jej syn zwariował, chce kogoś zamordować, chodzi z nożem, mówi, że zabije, a policja powiedziała, no to jak zabije, to będziemy mieli paragraf, żeby go ścigać, bo na razie no niestety nie mamy takich możliwości. Ta historia chodzi non-stop. Każdy lemming, jak byście mogli wycisnąć z niego, co on tam ma w głowie, to tam ma, prawda, że straszny PiS zamordował Pawła Adamowicza. Każda publikacja zachodnia, Guardian, Atlantic, wszędzie ogromna zasługa oczywiście pani Sikorskiej, znaczy żony pana Appelbauma, która na cały świat te kłamstwa rozpowszechnia, z, wszystkie antypolskie z niezwykłym zacietrzewieniem i satysfakcją. Wszędzie ta bzdura istnieje. I co? Można? Można. Więc fakt, że nie ma żadnej dziury Morawieckiego, jeżeli jest jakaś dziura, to jest to właśnie dziura Leszczyny w jej głowie urojona, też może pokazywać, te, te, może stać się taką narracją, która za rok będzie mówiła, no tak, nie dlatego się skończyło bogactwo w Polsce, nie dlatego, żeście w podziękowaniu za to, że nas wybraliście do władzy, nie dlatego nie możecie teraz jeździć samochodami i oddalać się dalej niż na piętnaście minut od miejsca zamieszkania i tak dalej, i tak dalej, że Niemcy nam kazali ratować planetę, bo pod pozorem ratowania planety nas po prostu rabują. Nie, nie. To PiS rozdał wszystkie pieniądze, zrobił dziurę.
Ludzie bardzo trudno przyjmują do wiadomości, że zrobili błąd. Jak się pojawia taki oszust typu Grobelnego, jeśli ktoś jeszcze pamięta taką postać, czy Mavrodiego, to ci, którzy do ostatniej chwili wierzą w jego spin, że prawda, on nic nie ukradł, tylko, tylko to jest jakiś wielki spisek, to są ci, których najbardziej okradł. Ludzie nie chcą wierzyć w to, że zrobili coś głupiego. Więc wyborcy, którzy zrobili to, co zrobili, nie będą chcieli uwierzyć, że, że zagłosowali na władzę, która ich po prostu obrabowała. W związku z czym będą kupować rzeczywiście spin o dziurach budżetowych, o niszczeniu papierów. W końcu wielkie śmichy, chichy były, jak Zbigniew Ziobro użył argumentu, że skoro nie ma żadnych dowodów na poparcie jakiejś tezy, to jest to dowód, że te dowody zniszczono. Teraz się okaże, że to wcale nie jest takie śmieszne, że to jest zupełnie poważny argument, bo będą go wygłaszać odpowiednie autorytety. W związku z tym taka właśnie bajenda jest na naszych oczach budowana. A nieśmiertelność pewnych bzdur, które wcześniej zbudowano, pokazuje, że można, zwłaszcza jeżeli uda się zająć, odbić z rąk przeciwnika telewizję i osiągnąć bezpieczeństwo informacyjne, o którym tu dość, od dość dawna Państwu opowiadam, czyli powrót do sytuacji sprzed dwa tysiące piętnastego roku, że jakiekolwiek świństwo zrobi nowa władza, jakiekolwiek kłamstwa jakiegokolwiek się dopuści i jakkolwiek sfałszuje coś, to nie będzie gdzie tego powiedzieć tak, żeby dotarło poza bańkę ludzi, którzy i tak są przeciwko tej władzy nastawieni, w związku z czym są przez nią odizolowani, ob-, o, o, zetykietowani, obciążeni, obciążeni takim nimbem oszołomstwa. Czy to się uda? To się nie uda oczywiście. To się nie uda dlatego, że nie uda się w ogóle cały plan federalizacji Europy, ponieważ jest to plan szalony, który może tylko doprowadzić, tak jak dokładnie tak jak plan rozbicia państw narodowych przez masową, wpuszczanie masowe imigrantów dał skutek nieco inny od zamierzonego, bo to przecież ci imigranci mieli się dać wychować na idealny Gleichschalt liberalno-demokratyczny, inkluzywny, tolerancyjny, lewicowy i tak dalej, i laicki, a się wychował na to, na co się wychował, właśnie widzimy na zachodnich ulicach. No to tak samo, yy, tak samo skończy się nieco inaczej od zamiaru plan przekształcenia całej Europy w jedno sterowane centralnie państwo. Ale to jest już zupełnie inna bajka, w której będziemy niestety uczestniczyć i na własnej skórze ją odczujemy. Jak bardzo boleśnie, to zależy, jak długo bezmyślnie będziemy łykać spiny o, o, o <laughs> omówione tutaj na jednym prostym przykładzie zmyślonej przez panią Leszczynę dziury budżetowej.